12 sierpnia, środa. To na ten dzień właśnie czekaliśmy od samego początku rozgrywania Mistrzostw Europy w Samokowie, bowiem dzisiaj nasi pięściarze rozpoczną walkę o medale. O medale, których nie mamy od 7 lat, a dzisiaj będziemy mieli 4 szanse, żeby ten impas przełamać. Pierwsze pojedynki rozpoczną się już od godziny 14 czasu polskiego. Jako drugi do ringu wejdzie Dawid Jagodziński, pięściarz, który był rozstawiony, pięściarz, który dopiero dzisiaj rozpoczyna swoje zmagania w tym turnieju. Jego przeciwnikiem będzie Brytyjczyk Harvey Horn. Jest to pięściarz niedoświadczony, bez wielu startów na imprezach rangi mistrzowskiej. W tym roku miał przetarcie podczas Igrzysk Europejskich w Baku, ale tam przegrał pierwszą walkę. Także myślę, że w okolicach godziny 14:30 Dawid Jagodziński będzie rozpoczynał swój marsz, miejmy nadzieję, po medal. W walce numer 8 zobaczymy kapitana naszej reprezentacji, człowieka, na którego bardzo liczymy. Mowa tutaj o Tomaszu Jabłońskim, kategoria średnia. Jego rywalem będzie Holender Max van der Pas. Jest to pięściarz, który 2 lata temu na Mistrzostwach Europy w Mińsku przegrał pierwszą swoją walkę. Tu idzie mu o wiele lepiej. To jest zawodnik walczący z odwrotnej pozycji, zadający dużo ciosów. Liczyliśmy te ciosy, to w granicach 100 uderzeń na rundę jest w stanie Holender zadawać, ale Tomek ma lepszą wydolność i wierzymy, że swoim charakterem, swoim uporem, swoją zaciętością, swoją ofensywą po prostu zajedzie Holendra i awansuje do wielkiej czwórki europejskiego czempionatu. I serię tę pierwszą zakończy Igor Cygan-Jakubowski, walka numer 10 i jego rywalem Niemiec Roman Fres, który wcześniej w eliminacjach po kontrowersyjnym werdykcie odprawił Gruzina Guledaniego. Jeżeli chodzi o Fresa, to jest brązowy medalista młodzieżowych Mistrzostw Europy 2010 Lwów, brązowy medalista Mistrzostw Świata Kadetów z 2009 roku. Ale Igor pewny siebie, Igor rozluźniony, zapewnia, że ten przeciwnik będzie mu leżał, że tutaj zobaczymy pokaz technicznego boksu, czyli to, w czym Igor czuje się znakomicie. I czwarta nasza szansa to będzie Mateusz Tryc, który rozpocznie swoją walkę, no pewnie po godzinie 19 czasu polskiego, bowiem on stoczy siódmą walkę w tej drugiej serii, a jego rywalem będzie reprezentant Wielkiej Brytanii Joshua Buatsi, również niedoświadczony, również jak jego kolega Harvey Horn przegrał pierwszą walkę podczas Igrzysk Europejskich w Baku. No a Mateusz, podbudowany wczorajszym zwycięstwem, wierzymy, że dzisiaj pokaże jeszcze więcej, jeszcze lepszy boks, no i także sprawi nam fantastyczną niespodziankę. Jeżeli chodzi o ćwierćfinały, najwięcej swoich reprezentantów będą mieli zawodnicy z Wielkiej Brytanii. No, może ta statystyka im podupaść po dzisiejszych ćwierćfinałach.
Siedmiu Brytyjczyków oraz siedmiu Bułgarów. Gospodarze tutaj nie są gościnni dla przeciwników. Największe nadzieje wiązane z Tervelem Pulewem, ale nie tylko. Jeżeli chodzi o pozostałe kraje, Rosjanie mają 6 ćwierćfinalistów, Turcy mają 5. No i ta informacja, która tak krzepi nasze serca, 4 ćwierćfinalistów mają Polacy, tak samo jak Armenia, Irlandia, Holandia, Hiszpania i Ukraina. Ukraina, która przecież jest jedną z potęg boksu olimpijskiego. Co ciekawe, Niemcy, Francuzi tylko po 2 ćwierćfinalistów, a przecież liczymy na to, że jeden z Niemców odpadnie już dzisiaj. Wielkie emocje. Proszę nam uwierzyć, że my przeżywamy ten start bardzo ciężko, ale oby to wszystko zakończyło się happy endem i oby dzisiaj podsumowanie dnia było dla nas tak piękne i tak wspaniałe. Czekamy na medale, czekamy na przełamanie impasu i czekamy na sukces. Trenerzy Zbigniew Raubo, Ludwik Buczyński, cała kadra, proszę nam wierzyć, oni są zmobilizowani, zmotywowani, pewni siebie. No i oby tak do samego końca.